Nauka pływania. Są dwie metody nauki pływania, z namaczaniem i bez namaczania. Pierwsza kosztowna i bardziej bezpieczna, druga ryzykowna, niekiedy konieczna. Pierwsza efektywna, żmudna, długa. W Polsce przyjęła się metoda druga. Bierze się za łeb i jak kłodę rzuca się człowieka na głęboką wodę. Niech opije się wody, pomacha rękami. Wypłynie? Nie wypłynie? Cieszą się gapmani. Nim krzyknie ratunku, o miliardach sen prysnął. A jednak zdarzają się cudeńka nad Wisłą. Czasami ktoś wypłynie na głębokie tonie. Lecz nim jeden wypłynie, tak ze stu utonie.